Postanowiłem nagrać Wam. To była właściwie końcówka fotosesji.
Latarka czołowa się przydaje.
I postanowiłem Wam nagrać to, żebyście widzieli, żebyście mogli sobie usłyszeć w filmie. Jestem kiepskim filmowcem. Coś zaczęło się dziać w krzakach.
Nie wiem, co to było, ale <clears throat>
To była para świecących oczu.
no to mieliśmy dźwięki po północy.
Ten dziki pies by tak mimo wszystko obojętnie nie przeszedł koło mnie. Nie uciekłby. Jestem kiepskim filmowcem.